Cześć, ja jestem Miłosz. E, dzisiaj mamy ósmego stycznia i fragment, który e, na dzisiaj przygotowałem, to: a wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał chleby i dawał uczniom. Według mnie ten fragment jest niesamowity, ponieważ Jezus swoich uczniów jakby namawia do tego i pokazuje im, żeby to spojrzenie w niebo, w górę, to jest takie dziękczynienie, podziękowanie Panu za to, że pomimo iż mają naprawdę niewiele, to i tak, że to mają. I my w codziennym życiu też powinniśmy do tego podchodzić tak, że żebyśmy się cieszyli z tego, co mamy, a nie byli jakby głodni, spragnieni tego, czego nie mamy. E, dlatego waszym ewangelicznym challenge'em na dziś jest przemyślenie nad takim, nad takimi dziesięcioma rzeczami, za które po prostu Panu Bogu dziękujecie. No i e, my też chcielibyśmy wszyscy wam tutaj e, podziękować za to, że, że jesteście, że nas wspieracie łapkami w górę i subskrypcjami. I do następnego. Cześć!